Hejka. Dzisiaj Minecraft przetrwanie. Będziemy nagrywać. Bo czemu nie? Musi być survivale. No tak, jakby. Dzisiaj bez kamerki. Minecraft przetrwanie. To dzisiaj bez kamerki będziemy. Niedawne filmy były z kamerką, jeśli chodzi. Tutaj był mój kwadracik, w którym byłem. Ale dzisiaj bez, bo dzisiaj tutaj mamy, wiecie co. Minecraft, czekajcie. Pójdę na chwilę do domku. Mm. Od dzisiaj coś dziwne, cały czas będą, ben, be, dzisiaj jest stra- sezon, straszny sezon. A o co chodzi ze strasznym sezonem? Ze strasznym sezonem chodzi o to, że będą się horrory pojawiały. Bo stra- straszne, czyli będzie straszne. Straszne. No. Zobaczymy, co mi się tu na razie przyda. Jakbym już, to bym chciał... A, nie tyle. Potrzebny mi skillów, bo tamte już są totalnie zepsute. I ech, tego go potrzebuję. No tak, bo dzisiaj... O, kalanka się mączy, przepraszam, bo ja mam już jakąś słabą pamięć i w ogóle krótka. Szóstka była mega krótka. Jakby, to wiecie, no krótka. Krótka była szóstka, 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 krótka, szóstka, szóstka, krótka. O, tutaj w szóstce kopaliśmy. Sobie tu i tu wszystko. Więc dzisiaj właśnie tutaj będziemy kopać. Tutaj. Jakby nam się dzisiaj węgiel znalazł w odcinku. Wow. To by było kozackie. Ja mam nadzieję, że tak się stanie, ale wątpię. Ale nie wiadomo, jak nam się to, jakim jestem farciarz. W niektórych grach mam ogromnego farta. W Minecrafcie mam ogromnego farta. Ale nie w podróbce zawsze. Zobaczymy. Bo najgorsze, nie wiem, wiecie co ja wolę? Nie tu kopać, wiecie dlaczego? Bek nie. Ja będę wiedział kiedyś będzie, będzie, kiedy będzie nocka. Więc por, pora nocka. Więc tutaj wolę kopać sobie. Co to kurna z radia leci? Nie słuchajcie. I tutaj będziemy kopać. Czekajcie. Mm, szóst... No i już mówię. Zbierzemy sobie dzisiaj trochę kobla. To na pewno.
Czekajcie. Dzisiaj zrobię, żeby mój domek był bardziej ochronny przed mną. Będzie, och, będzie miał takie... Będę, będzie miał różne ochrony. Z kamienia zbuduję ochronę przed mobkami, żeby im tak łatwo do mnie... Patrzcie, jeśli będę z jakimś walczył, żebym w razie co potykał się o tą moją, wiecie, to co buduję. Moją... Tutaj różne będą. No, to ta, ta ochrona mi mega pomoże w ochronie właśnie. I o to w sumie chodzi. Dobra, to tylko jakiś undersztyc mi zostanie, ale to już nieważne. To, to już odłożę do skrzyni. Naprawdę, ej, nawet jest przyjemniej. Czuję się bardziej bezpieczny. I tutaj odłożymy. I... A! Czy... Jaś mówił o jakiejś dziurze, w której kopałem. Taki Jaś Bier mówił, że jakiejś dziurze kopałem. Jeśli wie, to niech mi napisze. Niech napisze w, niech napisze w komentarzach, czy to ta, czy nie, czy ta. Niech napisze. A, a jak nie, a, a jak, jak żadna, no to niech napisze żadna. Jak nie napisze, to słabo. Czekajcie. A jeśli nie, to ta najwyżej napisze. No nie, noc. W sumie mam łóżko. A nie ma powodów do zmartwienia. Mam ochronę, mam łóżko, zawsze mogę y, iść się przespać znowu. No już jest noc, mówię. Co? Nie! Mówię, nie chcę. No kurna, muszę znowu wejść w Minecraft. Best Minecraft. No, śpi. Bo zaraz się i tak budzimy, co nie? Przecież ja robiłem przemeblowanie. Ono nie było tutaj. Okej. To jest dziwne. Czy jest coś mi potrzebnego? Nie, bo wyruszamy na podróż kopania.
Może coś się w niej lepszego znajdzie niż w każdych. O nie, to jest ta... Ale nie fart. Ale nie fart. Eps. Okej. To było dobre. I tutaj kopiemy sobie. Tak szybko się noc nie zrobi, ja tak, ja tak, ja to czuję. A, to już jest dirt. Byłem dwa dirts, no okej, niezbyt fajnie. I tak niepotrzebne mi są. No kurde! To pa, dirts. Dirts mi pomógł. Super. Ja już trochę zużyłem kilofa. Ale na, mamy chyba, mamy jakiś stack. Z tego co pamiętam. Ech. To na tyle na dzisiaj, pa. A, jednak nie pa, jednak jesteście. No to widzicie. A skąd mogłem wiedzieć? No skąd? Powiedzcie. Jeśli wiecie, to powiedzcie. Czy skąd mogłem to kurde wiedzieć? A, to wszystkie są D C M. Nie, nie mogę. Viber videos. To są viberowe. To wszystkie takie. Usunę. Mm. Dobra. osiemnaście megabajtów i tak to nic nie pomoże. Widzicie? Inne. Dobra. Jestem. I ja, ale ja mam pomysła. To będę mógł... Miał taki dostęp tu, tu. I to miał dwie, taką większą... No. Dobre. A, tu, a tutaj nie trzeba. Tu under szczytem, który jest tu absolutnie niepotrzebny. I tutaj